Na program zaprosił sponsor JBB Bałdyga, producent kiełbas bez osłonki.
Sponsorem programu był producent hipoalergicznego balsamu do ciała, do skóry wrażliwej, Kremobaza.
Sponsorem programu był dystrybutor słuchawek TWS serii JBL Live 3.
Pierwsza dziesiątka walczy o wielki finał.
Genialny występ.
Ja jestem zachwycona.
Takich ludzi nam trzeba.
Mam talent. Na żywo pierwszy półfinał. Dziś o 19:45 w TVN.
Pański sposób wysławiania się wymaga doszlifowania. Komuś nie pasuje moja gadka? Niech się wali.
Green Book. Dziś o 22:10 w TVN.
Sponsorem programu jest Rituals, producent kosmetyków do ciała i produktów do domu z kolekcji The Ritual of Sakura.
Sponsorem programu jest Monolith Films, dystrybutor filmu Hit Peak, Świniak Zawodowiec.
Na program zaprasza sponsor JBB Bałdyga, producent kiełbas bez osłonki.